Witam wszystkich serdecznie. Szałas dla bezdomnych. Słuchajcie, spacerując sobie po lesie, zauważyłem coś z daleka. No, przypominało mi właśnie to szałas. No, mnie się wydaje, że tam, nie wiem, bezdomni kiedyś przebywali, albo osoba bezdomna. No, dookoła w miarę było posprzątane, no ale tak od po prostu nie powstał sobie taki szałas. Jak widać, dookoła czysto, fajnie, no dość ukryte to było, dość głęboko w lesie. No w każdym bądź razie natrafiło mi się to spacerując sobie po lesie. Zobaczcie, jak dookoła fajnie. Co myślicie o tym?